Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję komiksu od wydawnictwa Egmont, Chimery Wenus, tom pierwszy, Inspiracja Gwiezdny Zamek. I y, trzeba zaznaczyć, że jest to seria komiksowa, która dzieje się równolegle do historii y, z Gwiezdnego Zamku. Zobaczcie, nawet całkiem ma podobną okładkę. My niestety nie znamy Gwiezdnego Zamku, ale po lekturze tej mm, książki, tego komiksu mam ogromną ochotę poznać Gwiezdny Zamek i myślę, że z czasem przeczytamy te komiksy. Jest to przepięknie wydana publikacja w twardej oprawie, co mnie urzekło od pierwszej chwili okładka i później okazało się, że w środku są równie fajne ilustracje. Jest to historia pewnej kobiety, Helen, która w wyniku tutaj różnych splotów i sytuacji udaje się na Wenus. Ona jest aktorką, tutaj możemy zobaczyć, rozdział pierwszy, załadunek, ona tutaj jeszcze występuje, a za chwilę wydarzą się tutaj różne takie sytuacje, o których za bardzo Wam nie będę opowiadać. Nie lubię za dużo zdradzać z treści, ponieważ samodzielne odkrywanie tego, co się dzieje, sprawia niesamowitą radość, przynajmniej mi. I mam nadzieję, że Wam również. A jest to komiks, który nie tylko dzieci mogą czytać, dorośli myślę, że też chętnie sobie przeczytają historię, zwłaszcza jeżeli lubicie komiksy. No i tak, ta nasza Helen tutaj z różnymi ludźmi uda się na Wenus, na planetę Wenus, którą, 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 którą zamieszkują dinozaury. Ależ tutaj mamy klimat w tym komiksie. Ile tu się dzieje? Zobaczcie w ogóle tutaj, co oni transportują. No, jest to niesamowity, fantastyczny komiks. Historia nie z tej ziemi. I bardzo, bardzo nas wciągnęła ta opowieść i bardzo nie możemy się doczekać kontynuacji. Czyta się praktycznie jednym tchem, nie oderwałyśmy się ani na sekundę. Dinozaury to jest taki temat, który u nas w domu jest bardzo lubiany, uwielbiany. Wszystko, co z dinozaurami związane, jest czytane, oglądane. Mnóstwo zabawek dinozaurowych, zwłaszcza młodsza ma, bo uwielbia te prehistoryczne gady, więc od tego komiksu nie oderwałyśmy się ani na moment. Dużo tutaj, zobaczcie, różnych potyczek z tymi dinozaurami, niebezpiecznych sytuacji.
E, Prehistoryczne polowanie to był rozdział trzeci, bo nasz komiks jest właśnie na takie rozdziały tutaj podzielony, e, przepięknie wydany, fantastyczny. No, urzekł mnie niesamowicie, nie mogę się doczekać kontynuacji, a pewnie w oczekiwaniu na kontynuację sięgniemy po Gwiezdny Zamek, bo jestem bardzo ciekawa, co tam się dzieje. Więcej o Chimery Wenus przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.